Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć taki temat, o który często pytacie mnie w mailach, mianowicie o narcyzm. I tak jak mówiłam w jednym z swoich poprzednich filmów, narcyzm jest zjawiskiem na skali społecznej już dzisiaj obserwowalnym. Jest to pewnego rodzaju epidemia, na którą można by było powiedzieć, że cierpi współczesna ludzkość. Cała ta kultura selfie, ten ekshibicjonizm, który jest związany z kreowaniem pewnego rodzaju wizerunku, który potem się sprzedaje, tak, gdzieś tam dalej, jest czymś, co tak naprawdę sprzyja temu zjawisku z jednej strony, jego kolportowaniu, a z drugiej strony można też uznać paradoksalnie, że jest to oznaką czegoś głębszego, czegoś, co ma swoje źródła na poziomie strukturalnym i co tak naprawdę drenuje nas na poziomie takim osobowościowym. I teraz wiecie co, żeby dobrze zrozumieć kwestię narcyzmu, ponieważ powiem tak, że ta literatura, z którą się spotkałam, to albo dotyczyło jakichś takich, powiedzmy, informacji związanych z samym mechanizmem psychologicznym, tym rysem i on tam, jak on się kształtuje, albo powiedzmy wszystkimi skutkami, które są związane z funkcjonowaniem z taką osobą. I najczęściej opracowania te dotyczą relacji damsko-męskich, ponieważ najczęściej jest tak, że tymi narcyzami okazują się być mężczyźni, a kobiety są tymi, które w tych relacjach ogólnie są tą stroną tak zwaną pokrzywdzoną. Natomiast wiecie co, to jest ogólnie trochę bardziej złożony temat, ponieważ z tej perspektywy, z której patrzę na świat, jest tak, że żadne zjawisko, które się pojawia, nie jest przypadkowe i nie jest, jakby to powiedzieć, nie pojawia się ze względu na to, żeby po prostu komuś czynić taką autoteliczną, czyli samą w sobie złośliwość. Najczęściej różnego rodzaju zjawiska i zdarzenia, z którymi spotykamy się w świecie społecznym, tak, są wynikiem jakichś głębszych zjawisk, które zachodzą na poziomach głęboko strukturalnych, początkowo w osobowościach ludzkich, tak, a potem one się w jakimś tam sposób manifestują na tych bardziej widzialnych czy powszechnie rozpoznawalnych dla nas zakresach. I teraz wiecie co? Żeby dobrze zrozumieć, w jaki sposób ten narcyzm działa i jak ewentualnie się przed tym bronić, warto sobie zdać sprawę z tego, w jaki sposób zbudowana jest to ludzka osobowość. Ja tutaj tak pokrótce o tym opowiem, natomiast ci, którzy są bardziej zainteresowani tym tematem, to odsyłam do newslettera. Tam będzie link w opisie pod filmem. Tam w takich filmach dla subskrybentów trochę szerzej to wyjaśniam. I tutaj cała sytuacja polega na tym, że ta nasza osobowość, ona składa się w zasadniczo, znaczy inaczej, mówimy o osobowości, która jest realna, nie mówimy o ego osobowości, bo to jest coś odrębnego. Chodzi o to, że ze światem interreaguje prawdziwa osobowość, która w zasadzie śpi i w jakimś tam sensie można powiedzieć, że jest ukryta w podświadomości.
Czyli ten cały, że tak powiem, bagaż tej góry lodowej, która sobie większą częścią jest zanurzona pod wodą, można by było powiedzieć, że to jest nasza prawdziwa osobowość, a to, co sobie pływa na powierzchni, no to to jest ta świadomość dzienna, która też łączy się z taką konstrukcją osobowościową, którą nazywamy ego, a która niestety, no niestety, moim zdaniem, jest zazwyczaj rdzeniem i taką ostoją naszej tożsamości, z którą to tożsamością poruszamy się w świecie tak na co dzień. I teraz wracając do tych strukturalnych konstrukcji osobowościowych. Warto wiedzieć, że ona składa się, ta nasza osobowość, z czterech warstw. Z warstw idąc od góry jakby. Warstwa myślowa, warstwa emocjonalna, warstwa syntoniczna, zwana również eteryczną i warstwa fizyczna. I teraz jest tak, że ogólnie o trzech z nich, tak, o wszystkich poza eteryczną bądź też syntoniczną, ogólnie dużo się mówi, pisze, są różnego rodzaju jakby takie obszary życia społecznego, które dotyczą tychże właśnie zakresów, tak, czyli na przykład myślenie, no wiadomo, że jakieś tam uczelnie i tak dalej. Strona emocjonalna, no to cała ta powiedzmy, że prasa kobieca, tak, i to wszystko, czym kobiety się interesują, czyli relacje i tak dalej, i tak dalej. No fizyczność wiadomo, że chodzi tutaj na przykład o sposób odżywiania się i o zdrowie szeroko pojmowane. Natomiast jeżeli chodzi o warstwę eteryczną, która znajduje się pomiędzy warstwą fizyczną a emocjonalną, tak naprawdę te tematy jej zakresu należą do tak zwanego tabu, czyli seks, władza, pieniądze, ogólnie nasza energia życiowa i to, w jaki sposób ona jest logistycznie kolportowana tak naprawdę między nami. I teraz jeżeli chodzi o narcystów, narcyści cierpią na taką przypadłość, która jest związana z faktem, że ich jakby biologiczna egzystencja najczęściej w dzieciństwie w jakimś sensie była zagrożona, tak? Czyli oni musieli wytworzyć tak silne mechanizmy obronne, które w pewien sposób stają się jakimś osobnym podsystemem osobowości. I tenże osobny podsystem osobowości w jakimś tam sensie ma, można powiedzieć, jakąś taką swoją w cudzysłowie tożsamość. To ma swoje własne życie, to ma swoje priorytety, to ma swoje własne cele. Szerzej na ten temat pisałam w artykule. Jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to zachęcam do tego, żeby tam zajrzeć. I teraz tak. Problem z narcystami polega na tym, że oni są bardzo wiarygodni. W sensie takim, że oni sami ogólnie wierzą w to, co mówią i sami wierzą w te historie, których są bohaterami, takie, które sami jakoś tam tkają. I teraz, jeżeli jesteśmy empatyczni, powiedzmy wyczuwamy, tak, powiedzmy czyjeś intencje, czyjeś nastawienie i tak dalej, to my sobie patrzymy pod tą warstwą, na poziomie tej warstwy emocjonalnej. No tak, no zgadza się, no facet ogólnie chciał dobrze, że tak powiem, myślał, że będzie tak, a nie inaczej, a tutaj ktoś mu podłożył świnię i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast, czyli na tej warstwie jakby emocjonalnej przyznajemy temu komuś rację. On jest dla nas wiarygodny, on ogólnie wierzy, tak jak powiedziałam, po prostu w przedstawianej przez siebie historię. Natomiast i to może przez jakiś czas, jakby to powiedzieć, usypiać naszą czujność. Natomiast to, co jest tutaj istotne, to to, żeby wiedzieć, że ktoś może usypiać naszą czujność na poziomie emocjonalnym, natomiast na poziomie syntonicznym, czy też eterycznym, tak, o tym, czym jest syntonia i tak dalej, to też mówiłam w różnych filmach, możecie w kartach sobie generalnie je odnaleźć i na kanale w innych miejscach. Na warstwie syntonicznej nie jest nas w stanie nikt oszukać, dlatego że ona odbiera po prostu, to jest bardzo prosty mechanizm, to jest coś w rodzaju instynktu, tak? Czyli jest coś takiego, że jeżeli nas ktoś, że tak powiem, bije na tej warstwie, czy ktoś nam sprawia jakąś tam powiedzmy krzywdę, tak? Czy pewnego rodzaju ból, to w tym momencie my to rejestrujemy. Czyli jest coś takiego, że na przykład ktoś może się do nas bardzo mile odezwać w taki sposób społecznie poprawny, powiedzmy. Może zachować się z pozoru w taki sposób, który absolutnie nie powinien budzić naszego jakiegoś wkurzenia czy wzburzenia, ale my jednocześnie czujemy, że tak naprawdę w tym wszystkim jest coś, co tak naprawdę sprzedaje nam, za przeproszeniem, takiego dzwona w worku. Czyli wszystko jest fajnie, pięknie, ale tak naprawdę coś sprawia, że na przykład zaczynamy czuć jakiś rodzaj ukłucia na przykład na sercu, albo na poziomie splotu słonecznego, albo że czujemy, że coś nas ściska, że ktoś nas próbuje po prostu jakoś w ziemię wcisnąć i tak dalej, i tak dalej. Ja ostatnio miałam taką reminiscencję, że powiem, z dawnych lat, osoba o takim bardzo silnym rysie narcystycznym odezwała się do mnie z prośbą o jakąś tam recenzję pewnej informacji, o którą no tam powiedzmy zapytywała. I niby mail był bardzo miły i bardzo poprawny, ale między słowami tak naprawdę było czuć tam znowu akcję pod tytułem to ja cię spróbuję ustawić w należnej tobie pozycji, czyli tak naprawdę tak, żebyś czuła się w sposób taki, że nie dorastasz do czegoś, że starasz się, starasz, ale tak naprawdę to wszystko, co robisz, nie jest do końca takie właściwe, czy takie akuratne, czy takie na 100%. I wiecie co? I takie rzeczy ogólnie można odczytać pod warunkiem takim, że bardzo mocno człowiek jest związany właśnie z tą swoją warstwą syntoniczną, że on potrafi ją odczytywać, że potrafi jakby być na bieżąco z tym, co ona tak naprawdę mu niesie. I jeszcze jest jedna sprawa, że trzeba odróżnić pewne rzeczy, które dzieją się w niej, a na poziomie bieżącej sytuacji, czyli powiedzmy ktoś coś do nas mówi, a my w tym momencie sczytujemy jakby tą informację całą naszą osobowością, tymi wszystkimi czterema warstwami, w tym również tą warstwą syntoniczną.
I trzeba to odróżnić od tego, że w warstwie syntonicznej mogą być stare czopy, tak, różnego rodzaju, że tak powiem, posiniaczonych w cudzysłowie obszarów, które wynikają z tego, że na przykład wcześniej jako dziecko byliśmy źle traktowani, tak? Na przykład jeżeli ktoś nas bił albo ktoś nam ubliżał, traktował nas w sposób taki, który po prostu był w jakimś tam sensie poniżający i deprecjonujący nas, to w tym momencie na warstwie syntonicznej są bardzo silne złogi i tak naprawdę są obudowane wokół tego programy psychiczne, że kiedy jest powiedzmy jakiś zapalnik, który uruchamia cały ten mechanizm, to my reagujemy niekoniecznie zgodnie z tym, co zaszło w tym momencie, tak, jakiegoś konkretnego zdarzenia, tylko zgodnie po prostu z tym, co chce się oczyścić, tak, czy tym programem, który tam wyrósł, wskazując tak naprawdę, że tam w tym miejscu jest coś, czemu musimy się gdzieś tam jakoś bardziej przyjrzeć. I teraz jest taka sytuacja, że możemy rozpatrywać w ogóle samo istnienie czy samo przyjście narcyza do naszego życia jako osoby, która bardzo dokładnie potrafi pokazać nam, w którym miejscu na warstwie syntonicznej są tego rodzaju czopy, siniaki i rzeczy, które mamy do naprawienia. Czyli jakby sam fakt tego, znaczy inaczej, co wskazuje, tak, że taka sytuacja ma miejsce ogólnie, to choćby sam fakt tego, że my możemy czuć, że łączy nas z tym człowiekiem taka więź, której nie jesteśmy w stanie zerwać. Że jest to jakby z jednej strony taka świadomość, że ktoś nas na przykład krzywdzi, a z drugiej strony nie jesteśmy w stanie tego człowieka zostawić, ponieważ jest tam tyle jakby takich z naszego punktu widzenia walorów, które są dla nas jakieś takie uwodzące, fascynujące, po prostu niesamowite i tak dalej, że no nie możemy, no po prostu nie możemy. No niby wszystko wiemy i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę nie możemy się z tej relacji jakby no, wyplątać, tak? Trzeba by było też w takiej sytuacji, przynajmniej w moim przypadku to zadziałało, zastosować metodę na detektywa. Czyli kwestia polega na tym, żeby wytropić jakby główny modus operandi. To nie chodzi o to, żeby chodzić, rozpamiętywać, cały czas w tym grzebać, jakoś tak powiedzmy, no nie wiem, fiksować się na tym, ale spróbować zauważyć wspólny mianownik różnych sytuacji życiowych, w których ogólnie się znaleźliśmy. Czyli jeżeli jest tak, że na przykład cały czas trafiamy na niewłaściwego partnera, który na przykład właśnie w ten sposób jakby wykazuje takie narcystyczne zachowania, które sprawia, że my się czujemy kiepsko, że nie wzrastamy przy tym człowieku, albo przynajmniej nie czujemy się spokojnie, że cały czas mamy wrażenie, że coś robimy nie tak, że z jednej strony jest coś fascynującego i to rwie po prostu emocje, jest super fajnie, karuzela przez jakiś czas, a potem jest po prostu dół i pognębienie. No to znaczy, że coś jest ogólnie nie halo i tak naprawdę warto się temu przyjrzeć. Dlatego, że paradoksalnie jest tak, że do naszego życia przychodzą tacy ludzie, jakich my potrzebujemy, a potrzebujemy takich, którzy jakby w jakimś sensie pomogą nam zobaczyć, w których miejscach w naszej osobowości, nie tylko w osobowości, są czopy i zastoje, które uniemożliwiają nam harmonijne funkcjonowanie tutaj. Oczywiście nie jest powiedziane, że istnienie czy powiedzmy występowanie takich ludzi w naszym jakby tutaj obszarze, czy w naszym towarzystwie, w naszym życiu ogólnie nie będzie wiązało się z jakiegoś rodzaju traumami, tak? I z ciężkimi przeżyciami. Tutaj trzeba jakby wiedzieć o tym, że to są dwa równolegle funkcjonujące wątki, które muszą być jednakowo uhonorowane, tak? Czyli jeżeli przeżywam traumę z kimś, to nie mogę w tym momencie sobie powiedzieć, okej, bo ja się tutaj tak dużo uczę z tego doświadczenia, ja powinnam być mu wdzięczna i tak naprawdę tutaj, prawda, totalnie zanegować czy nie honorować po prostu swoich odczuć, które po prostu no, doznaję, tak? W sensie, że jeżeli ktoś mnie bije, tak? Czy po prostu w jakimś sensie okalecza fizycznie, to czy w tym momencie dzieje się taka sytuacja, że my się zatrzymujemy i po prostu robimy akcję pod tytułem jak cudownie ta osoba uczy nas wytrzymałości fizycznej? No nie. Najczęściej albo się bronimy, tak? Albo ogólnie w jakimś sensie decydujemy się na to, żeby zabezpieczyć się w taki sposób, żeby ta osoba już więcej nas nie krzywdziła. I na tych wszystkich innych warstwach jakby sytuacja jest analogiczna. My nie możemy pozwolić sobie na to, żeby tylko i wyłącznie patrzeć na to w takich kategoriach, że to jest jakaś tam powiedzmy nauka, ale też musimy zadbać o tego naszego człowieka, tak, o tą osobowość, która doświadcza tego wszystkiego i która no, jest takim sensorem tego, co ogólnie mamy gdzieś tam sobie uprzytomnić czy uświadomić, tak? Natomiast sam, że tak powiem, sama droga tego sensora do tego, żeby w jakimś sensie stworzyć pewnego rodzaju wnioski, tak, które my potem możemy sobie przenieść do naszego, że tak powiem, kontyngentu świadomości, no to w tym momencie jest tak, że to jest w jakimś tam sensie często poświęcenie i tak naprawdę temu jakby obszarowi samego siebie trzeba również oddać honor, tak, i oddać miejsce. Więc tutaj tylko zwracam na to uwagę, że tak naprawdę, żeby poprawnie pewne sprawy harmonijnie przebiegły, to jest konieczność utrzymywania pewnego rodzaju paradoksu, tak? Czyli takiego dwutorowego przynajmniej percepowania tego, co się w danym momencie dzieje, tak? Czyli z jednej strony przeżywania tego, co mamy do przeżycia, tego zjawiska, tak? Tej krzywdy, tego złego samopoczucia, czy cokolwiek powiedzmy mamy w tym momencie na tapecie, a z drugiej strony równolegle trzymać wątek taki obserwacyjno przyjmujący wnioski, tak? Czyli taki, który prowadzi w pewien sposób tą pracę detektywistyczną, czyli poszukiwania tego powtarzającego się życiowego motywu, tak? Dlatego, że Z punktu widzenia prawa uniwersalnego jest tak, że to, co przychodzi do naszego życia, te wszystkie scenki rodzajowe, w których bierzemy udział, to są takie kalambury, które niosą ze sobą rozwiązanie pewnej zagadki. Tą zagadką jest jakby opisanie miejsca w naszym wewnętrznym świecie, które wymaga właśnie zharmonizowania, odczopowania i oczyszczenia. I jeżeli poprawnie uda nam się to wszystko odczytać, a nie odczytamy tego poprawnie, jeżeli właśnie głęboko tego nie przeżyjemy, bo nie skompletujemy wtedy całej informacji, która jest zawarta w tych kalamburach, no to tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy już to wszystkie etapy zostaną poprawnie zakończone, dopiero wtedy coś, co do tej pory było naszym, jakby to powiedzieć, doświadczeniem, czy zakresem doświadczenia, na którym sobie do tej pory funkcjonowaliśmy, czy pewne jakieś, powiedzmy, powtarzające się wydarzenia w naszym życiu, które cały czas nas dotykały, one się jakby rozwiązują i przestają już nas dotykać, w sensie, że przestaje nam się to coś przydarzać, tak? Czyli na przykład tutaj idąc, powiedzmy, konsekwentnie tropem partnera, tak i partnerstwa, możemy spotkać partnera takiego, który będzie właściwy, dlatego że ci niewłaściwi, którzy byli statystami w przedstawieniu, oczywiście mówię to w cudzysłowie, tak, w przedstawieniu związanymi z kalamburami na temat tego, co mamy w sobie zobaczyć, już po prostu zgadliśmy zagadkę, która była przez nich przedstawiana i tak naprawdę nie ma potrzeby dłużej jakby tego wątku kontynuować, tak? Dlatego też wracając jeszcze tutaj do tematu samych narcystów, dlatego że to jest ogólnie temat bardzo szeroki i głęboki, oni tak naprawdę pokazują, tak jak powiedziałam, na syntonii, w których momentach my tak naprawdę pozwalamy siebie bardzo mocno krzywdzić. I w zasadzie ich obecność, powiedzmy w skali takiej społecznej, tak, jako pewnego nasilonego zjawiska, ona nie jest przypadkowa, tak? Chodzi o to, że ci ludzie, oni wskazują po prostu dla jakiegoś bardziej szerokiego wycinka populacji ten obszar, na który trzeba zwrócić bardzo mocno uwagę. Bo powiem wam w ten sposób, że tak naprawdę z mojego punktu widzenia są trzy jakby takie zakresy, czy trzy tematy, czy trzy jakby przyczyny, powiedzmy, tego, że tutaj na tym świecie dzieje się tak źle. Jest to oczywiście kobiecy punkt widzenia. Po pierwsze, brak rozpoznania w ogóle takiej warstwy w psychice, znaczy w psychice, w osobowości jak syntonia. Po drugie, wynikające z tego faktu złe relacje pomiędzy kobietami a mężczyznami, z szczególnym naciskiem na to, że kobiety we współczesnym świecie absolutnie nie mają zielonego pojęcia, na czym polega ich rola i jaka moc w nich drzemie.
A trzecia sprawa to jest związany z tym wszystkim narcyzm, który na kanwie dwóch pozostałych w zasadzie wyrasta. Więc tak naprawdę my zauważmy, że to jest trochę w ten sposób, że powiedzmy to takie skupienie się w ogóle na tym narcyzmie ogólnie rzecz ujmując, to jest taka sytuacja, w której w zasadzie nie chcę tego spłaszczać, ale jest to już tak naprawdę działanie czy zainteresowanie skutkami łupieżu, a nie jego przyczyną. Ponieważ przyczyna leży o wiele głębiej. Przyczyna leży w tym, że ogólnie cały ludzki system osobowościowy jest w takim programie czy w takim nastawieniu, w którym jakby wydziela z siebie pewnego rodzaju podsystemy, które są pewnymi pirackimi kopiami tego właściwego, tak? I cała sytuacja prowadzi do tego, że my się identyfikujemy właśnie z tymi pirackimi kopiami, tak? Czyli ego osobowością, a nie z samą osobowością. I teraz sama, jakby to powiedzieć, jakby cała zabawa polega na tym, żeby umieć wrócić z tej ego osobowości do właściwej osobowości, dlatego że dopiero od tego momentu zaczyna się prawdziwa praca. I takie zjawiska jak narcyzm, one tak naprawdę są niestety, ale takim batem na całą populację, która mówi, ej, halo, ale Hello Kitty, ale wy się generalnie obudźcie. I tak naprawdę moim zdaniem nie na darmo tak naprawdę powiedzmy ten temat narcyzmu tak bardzo dotyka kobiet, dlatego że tak jak mówiłam we wcześniejszym filmie, na kobietach spoczywa dosyć spora odpowiedzialność za to, w jaki sposób te relacje społeczne się potem układają. I w momencie, jeżeli one same nie są uporządkowane ze sobą, to potem te one jakby impulsują społeczeństwo do tego, żeby opierało się na fundamentach równie nieuporządkowanych i chaotycznych, co one same. I myślę właśnie, że taka szczepionka w postaci narcystów, którzy bardzo intensywnie nas, jakby to powiedzieć tutaj, nawiedzają w tych naszych relacjach, tak? I kiedy musimy w pewnym momencie skonfrontować się z faktem bardzo czasami nieprzyjemnym, tym, że na przykład, no nie wiem, całe życie powiedzmy, czy nasze wyobrażenie na temat naszego związku, czy naszej relacji po prostu tkwiło w pewnego rodzaju iluzji, albo że pozwalałyśmy po prostu sobie na funkcjonowanie w toksycznym związku, to wszystko tak naprawdę po jakimś czasie, to cierpienie, kiedy ono minie, kiedy człowiek już sobie to tak naprawdę przetrawi, tak, to prowadzi do bardzo konstruktywnych i bardzo potrzebnych, moim zdaniem, na chwilę obecną wniosków, tak? Ponieważ jakkolwiek narcyści potrafią być bardzo dokuczliwi i bardzo tak naprawdę podcinający skrzydła, przygnębiający i cokolwiek jakiekolwiek inne określenia tutaj by nie przyszły na myśl, które po prostu obrazują fakt, że człowiek się czuje dzięki nim wciśnięty w ziemię po prostu, jak taki, nie wiem, po prostu kawałek jakiegoś liścia, czy kawałek jakiegoś śmiecia, który sobie leży na podłodze, czy na ziemi. To nie zmienia to faktu, że z punktu widzenia całego systemu ta ich działalność jest bardzo potrzebna, bo, moi drodzy, jest tak, że współcześnie ludzkość naprawdę jest na zakręcie i jest na krawędzi. I jeżeli w szybkim tempie jakaś część populacji odpowiednio duża do tego, żeby móc zdać sobie sprawę z tego, co się tutaj tak naprawdę dzieje, nie obudzi się, no to po prostu może być różnie, tak? I dlatego powiedzmy cała, dajmy na to natura czy życie, tak, jest inteligentnym przejawieniem czegoś głębszego, wyższej inteligencji i ta wyższa inteligencja z uszanowaniem dla wolnej woli człowieka, tak, za pomocą tych różnego rodzaju kalamburów pokazuje mu, w którym miejscu powinien tak naprawdę popatrzeć, tak, w którym miejscu jest błąd, czemu się ogólnie przyjrzeć. To oczywiście wyjaśnienie, które tutaj przedstawiłam, ma o wiele głębsze powinowactwo, tak? W sensie takim, że to, o czym mówię, to są tylko bardzo zewnętrzne poziomy, takie związane z takim bardzo namacalnym, wręcz codziennym naszym tutaj manifestowaniem się. Oczywiście ten problem sięga o wiele, wiele głębiej wymiarów bardzo duchowych, tak? Takich, które są związane z duszą, z duchem, w ogóle ze ścieżką duchową jako taką. Natomiast gdyby ktoś ewentualnie chciał się tym w jakimś sensie zainteresować, to odsyłam właśnie do filmów dla subskrybentów. Natomiast dla, powiedzmy, jeżeli ktoś nie chce w to wnikać i ktoś chce po prostu konkretnych rozwiązań i konkretnych jakby wyjaśnień związanych z taką bardzo dużą przyziemnością, to bardzo zachęcam mimo wszystko jednak do tego, żeby rozszerzyć swoją percepcję, przynajmniej dotyczącą osobowości, tak? O te zakresy, o których wspomniałam, i o relacje, jakie pomiędzy tymi zakresami występują, ponieważ one mają fundamentalne znaczenie dla samej poprawności społecznego życia. Jeżeli myślimy o tym, żeby na przykład zarabiać fajne pieniądze, mieć fajnego partnera ogólnie, spokojne życie i tak dalej, i tak dalej, to niestety ciężko jest to zrobić w momencie, jeżeli nie zrobimy remanentów w tychże naszych osobowościowych obszarach, tak? Dlatego, że no niestety jakby ja pomijam, że tak powiem, wierchuszkę, która występuje tutaj na tej planecie i jest tak naprawdę tymi, którzy powiedzmy zarządzają tutaj z poziomów finansowych i nie muszą się, że tak powiem, być może o pewne, jakby to powiedzieć, ekonomiczne tutaj prawidła zbytnio stresować. Niestety większość z nas jest tak naprawdę na bardzo intensywnej ścieżce zdrowia, tak? I jest to niestety czyściec w jakimś tam sensie. Trzeba mieć tego świadomość. To nie są takie do końca wakacje tutaj na tym świecie i po prostu tylko trzeba jakby przy znajomości takich podstawowych technicznych rzeczy, bez nawet wnikania w jakieś tam szczegóły, tak? I powiedzmy latania po chmurach i unoszenia się w mistycznych jakichś tutaj powiedzmy przestrzeniach, można po prostu sobie to życie uporządkować na takiej samej zasadzie, jak porządkujemy sobie na przykład pokój, tak? Czy mieszkanie, w którym w danym momencie mieszkamy. I dlatego też o tym mówię, dlatego też dzielę się tą wiedzą, dlatego że czasami zachowanie takiej podstawowej higieny, takiego podstawowego BHP, ono bardzo dużo pomaga i tak naprawdę pomaga też przede wszystkim zrozumieć sens i znaczenie tego, co nam się przydarza i do czego to prowadzi, tak? Bo jeżeli rozszerzymy sobie to nasze patrzenie o to, że właśnie jest ta głębsza inteligencja, która zarządza tak naprawdę tym całym, powiedzmy tutaj tą przestrzenią, która na nią wpływa i która ustanowiła pewne prawa, które tak naprawdę prowadzą nas do czegoś sensownego, tak? Do czegoś głębszego, nawet jeżeli tego nie rozumiemy, to w tym momencie żyje się po prostu o wiele łatwiej i o wiele spokojniej, pomimo tego, że dotykają nas bardzo niemiłe doświadczenia i często przechodzimy przez różne burze i różne zawieruchy w naszym życiu. Okej, to mniej więcej na tyle tym razem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do wyświetlenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. Pa!